Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mroczny 1313 i dzisiaj ze mną jest...
Weksel, który już nie je pizzy.
No, więc będziemy teraz nagrywać z Paintballa na serwerze Hypixela. IP będziecie mieć w opisie, potrzebujecie premium Minecrafta, żeby na niego wejść i wracamy, jak zacznie się runda. O, screena sobie przez przypadek walnąłem, więc cześć.
Bye bye. Ty gnoju! Mojego skina! Ja cię ubiję, przysięgam. Jeżeli jesteś ze mną w drużynie, będę na ciebie flashbangi i te badziewie rzucał. Przysięgam to.
Nie masz wykupionego flashbanka, dobra, zaczynamy.
No to ty będziesz rzucał.
Ha! Nie, bo wtedy sam sobie ślepotę zrobię.
Pędzę za tobą.
To dobrze.
Ach! Słysz.
O, jeden kill przypadkowy. Dwa kile zbierałem.
Ja też jednego killa mam.
A ja już mam dwa kile.
Ach!
Flashbanka już mogę grać.
Na chatę im wbijam. No i mam 5 kili.
Aj, mogłem czapkę zmienić na tą jedna druga speeda, ale potem miał tego dwa życia.
Ja mam już 5 kili. Obczaniasz?
Nie.
6.
Lol, to nieźle ci teraz idzie. Gdzie jesteś? Gdzie kampisz?
Nie wiem, ja człapię po mapie.
Lol, 5 kili. Ładny skill.
Ach! No, 7. kill.
7 kili. Aj, walnął mnie też, dobra. Grać flashbanka?
Co?
Grać flashbanka?
Co?
No flashbanka grać. Tego taką ślepotę ci daję.
Dawaj. O, 9 kili. Polak potrafi.
Ole. Czekaj. Dobra, rzucamy się.
10. No ślepotę żeś mi dał.
<laughs> Czyli ty byłeś ich bazą. Mamo.
A!
Ahem.
Wyłącz se mikro i gadu gadu.
10 kili, nie, sorry, 11 kili.
Ja 10.
Bo pomyliłem się, mam gold nuggetsy przecież.
O, patrz, 11. Och.
No, gościu. O lol.
Nie stękaj, Michale, bo mroczny, bo to dziwnie brzmi. A! Jak coś, Crazy tłumie, powiedziałem Michale, dlatego że mam brata Michała, który mnie bardzo wkurza, dlatego powiedziałem przez przypadek Michał.
Ale Jakubie go... To wywal go z pokoju.
A! No, 13 kili.
No, 16 kili.
No ty, no ty, ty.
Tym dwa flashbanki zagrałem. O lol, czy tam był cheater? Nie wiem, nie patrzyłem.
No patrz, no nie dało mi.
17, ile? 19 kili mam.
13.
Dobra, triple shota gram. Jak się zrymowało. My wygrywamy, tak, bo my jesteśmy słabi. Dobra.
No jakby miało być inaczej, o 14 kili.
Inaczej być by nie mogło, bo bym wyszedł, gdybym się wkurzył foch, forever i tak dalej.
O, 21 killi. Ciebie też zabili, słyszałem przed chwilą. Bo echo masz takie.
Dlaczego ja mam mniej killi, a... O, popatrz. No musiała.
LOL! 25 killi, ładna runda.
Dla mnie nie tak. No dla mnie to taka bełtowata średnia. O, patrz, 15 killi. Chła, chła, chła.
A, flashbang.
Czekaj, na pałę rzucam śnieżki.
I
Dobra, zobaczymy ile killi.
27. 28! Jaka piękna runda, człowieku, 28 killi.
Aaaa!
Nie no, już skilla nabieram mocnego tutaj. LOL, 28, 29 killi, 29.
28.
Ty?
16.
Dobra, 30 killi. Grać teraz dużo rzeczy takich jak flash. Kurczę, muszę sobie wykupić tego Creeper Stat.
Klipery!
A! No to właśnie jest to Creeper Stat, jak sobie to wykupię. A! Aż musiałem triple shota całego zużyć.
Kliper! Kogoś gonił. O, ubiłem dwa kliperki.
LOL, on tylko sprzątnął przede mną.
No patrz, no musiał ta menda mnie na tym lodzie dogonić.
Patrz, creepery musi strzelać śnieżkami, wtedy one tak jakby gasną, LOL! Ten gość, jakiś gość co stał przede mną, ja myślałem, że to jest mój. 72 kile.
Ile kili?
Sorry, 33.
Ja 19.
Jej, jakie noby kampią, gdy ja jestem na spawnie.
20.
Ja 34. Dobra, bawimy się flashbankami.
Tak to się nie da. No musiałeś.
Mhm.
Dzięki tobie mnie załatwiła jakaś menda.
Nie ma za co. O, jak cisnę! O!
Na startę. No patrz jaki cheater.
<laughs> 38 kili! <laughs> Ile miałeś kili?
Nie wiem, ale ponad 4000 ammo wystrzeliłem. Albo team wystrzelił.
Wiesz, ile ja już mam wystrzelonych?
Nie.
39 484. A ty?
Lol, ja 4000 coś.
<laughs> Końcy 3132 killsy 1899. Dobra, to co?
Dobra, ale na mój pomysł to jest taki.
Zakończamy odcinek.
Kończymy odcinek. O, parkour jakiś.
O, parkour.
<laughs> No.
Już spadłeś. Ale i co, na pierwszym klocku, tak? Czy na drugim? O nie, co to jest?
Na drugim sprint mi nie działa.
Co to za parkour?
Nawet na drugi nie skoczyłem właściwie.
O, drabinka. <laughs> Bo to trzeba umieć być jak no life. Jestem jak no life. Aha. Polak potrafi parkour. Nieważne, to się wytnie.
To za bandy nubów!
<laughs> Weksel robi parkour.
Rusz się, ty kurczoku.
Weksel parkuruje.
Aaaa!
<laughs> Ale żeś spadł.
Nie lubię kurczaków.
Dobra.
Widzę, że ty też spadłeś.
Przed chwilą. Lol, wykrakałeś, to twoja wina.
Aaaa!
Dobra, a więc kończymy ten dzisiejszy odcinek. Żegna się z wami Mroczny 1313 oraz...
Papa. No Weksel, który nie je pizzy. Już. <laughs>
Cześć!
Przed.
Tak, to wbijamy na twój serwer za chwilę.
O, czekaj.
Drogi Wekselu.
Włączę go mu najpierw może.
Weksel left the game. Dobra, to włącz serwer, a ja parkuruję dalej. Patrz, czekaj. O, jak pięknie mi idzie ten parkour.
Dobra, teraz się będzie robiło kino.
Spoko, Wekselu. Aha.
A ty masz konto na tym?
Nie. Nie mam.
Mhm.
Skok wiary! Spadłem.
O, wezmę sobie pieska.
Spoko. No to dobra. O, wbijamy na twój serwer.
Hej, piesek będzie parkurzył.
Spoko.
<laughs>